Tacy są z Peło politycy. Spadli z drzewa i stąd tu się wzięli. Zarażeni wirusem wścieklicy. Jak nie z Moskwy on, to z Brukseli. Z bogobojną na pokaz minką. Krzyż na chlebie i jad w każdym słowie. Lewe takie też. Z Koniczynką też nie inne. Chadeki tęczowe. Cyrkuśniki skaczące na linie. Zmyłka z gafą w każdym ich kroku. I Ricardo w wersji bis. Znaczy Szymek. Nowoczesny pierdoła. Z łzą w oku. Jak pijani trzymają się ściany i zmieniają poglądy co chwilę. Poszli precz prostować banany. Te na wierzbach, bo gruszki zjadł Miller.